Pojawi się ostatni uczestnik konkursu mów humorystycznych, więc myślę, że przywitamy go gorącymi brawami. Przed nami Sławosz Michałowski, wykład doktora Grubosza. Wykład doktora Grubosza, Sławosz Michałowski.
Kto z Państwa kiedykolwiek się odchudzał i przykładowo odmówił sobie zjedzenia pączka? A kto po takiej diecie był szczęśliwy? No właśnie. Uwierzyliśmy w kłamstwo, które dotyka każdego z nas. Uwierzyliśmy w to, że żeby żyć, trzeba być szczupłym, bo jak nie, to jest z nami bardzo źle. Dzień dobry Państwu. Nazywam się doktor Grubosz Okruszek, jestem założycielem i prezesem O P S I S, czyli Ośrodka Badań Szczupłości i innych ciężkich chorób cywilizacyjnych. Dzisiaj pokażę Państwu, że cukier i tłuszcz to nasi przyjaciele, ponieważ wpływają pozytywnie na relacje międzyludzkie, rozwój gospodarczy, jak i na nasze zdrowie. Jak zwracacie się Państwo do swojego partnera? Słodziaku, cukiereczku, mój ty eklerku z bitą śmietaną. A mówiliście kiedyś selerku? Może, może marcheweczko? Powiedzenie buraczku wywołałoby Buraku? Pięć lat przy tobie spędziłam, a ty do mnie buraku? W takiej sytuacji tylko to już pozew, rozwód, a żona puszcza już byłego męża z torbami pełnymi warzyw. Jakoś tak jest, że zdrobnienia związane z warzywami nie kojarzą się pozytywnie. Nieodpowiednio użyte potrafią uszczuplić nie tylko stan naszego związku, ale jak również stan naszego konta. Za to wszystko to, co ma w sobie cukier, jest zawsze miłe dla ucha i dla żołądka. Zresztą, czy słyszeli Państwo kiedyś, żeby ktoś był zadowolony jedząc warzywka? Danusiu, ale pyszna sałata! No a ta brukselka, no paluszki lizać, a ten selerek, no takie amcia, amcia. Słyszeli kiedyś Państwo coś takiego? Ja nie. Za to weźmy przykładowo takiego pączka. Krągły, matematycznie idealny kształt.
Czy takie coś może skrzywdzić? Ależ oczywiście, że nie. Ale no przecież pączek ma w sobie dużo cukru. I bardzo dobrze, że go ma. Cukier, proszę Państwa, ma te trzy niepodważalne zalety. Wzmacnia żyły, pozwala krwi lepiej przepływać, a krwinki chroniące organizm nie topią się w jakimś warzywnym smoothie. Zresztą, czy to przypadek, że białe krwinki są tak samo białe jak cukier? Nie sądzę. Zresztą spójrzmy, proszę Państwa, na ten problem z innej strony. Szczupłość to nie tylko zmarnowane związki, ale także koszt społeczny. Taki grubas na przykład, gdy idzie na spacer, przewróci się, odbije i idzie dalej. Natomiast chudziak ledwo idzie na tych swoich witkach, wiaterek leciutko zawieje, a ten już przewraca się, łamie kości i trzeba wzywać karetkę. A co jeszcze jak chodnik zarysuje? Trzeba zrywać. Odpowiednia waga człowieka wpływa także pozytywnie na rozwój gospodarki. Dzięki takiemu grubaskowi krawcowe mają pracę, a producenci sprzedają swój towar. Większy, większy rozmiar to więcej materiału. A taki grubas, a taki chudziak ledwo co się szalikiem owinie. Gdy grubaskom rosną obwody, gospodarce rosną obroty. I wszyscy są zadowoleni. Zresztą wymienione przeze mnie przykłady wcale jeszcze nie są najgorsze. Pokażę Państwu, że szczupłość to także gigantyczny koszt. Miałem wujka Staszka. Lata u niego spędzone to była czysta radość mojego dzieciństwa. Skwierczące kiełbaski nad ogniskiem, wata cukrowa oblepiająca nasze małe, roześmiane buzie, a i słodycz oranżady wpływająca wprost do gardeł. Wujek także wtedy był szczęśliwy. To się niestety skończyło. Pewnego dnia ciocia Halinka powiedziała: koniec tego dobrego, czas schudnąć. Już była tylko dieta, wegetarianizm i rower. I to go niestety zabiło. Wjechał rowerem pod ciężarówkę. Z marchewkami. Warzywa. Pocisk energii i witamin. Pocisk, owszem, ale jak widać do grobu. A gdyby wujek dalej jadł swoje kiełbaski, w jego życiu nic by nie zagrażało. Wiedzą Państwo, mógłbym tak jeszcze długo wymieniać wyniki badań i analiz O P S I C, ale czas nas goni, a tam widziałem, szykują ponczusie na przerwę kawową. Zatem, <clears throat> zatem podsumowując.
Pokazałem dzisiaj Państwu, że odpowiednia waga człowieka wpływa pozytywnie na relacje międzyludzkie, rozwój gospodarczy, jak i nasze zdrowie. Czyż nie są to najlepsze przykłady na to, że cukier i tłuszcz to nasi przyjaciele? Będąc na radykalnej diecie, tracicie nie tylko kilogramy tłuszczu, ale także szczęście. A pączki by wam tego nie zrobiły. Zresztą, czy nie o to chodzi w życiu, żebyśmy byli szczęśliwi we własnym ciele, prawda? Zresztą muszę Państwu przyznać, od tych chudziaków możemy jednak się czegoś nauczyć. Jak powiedzieć zdecydowane nie słodkościom. Nie, nie chcę tego kawałka ciasta. Chcę dwa!